Uczniowie i uczennice sprawnie posługują się urządzeniami cyfrowymi, natomiast często nie rozumieją, w jaki sposób mechanizmy sztucznej inteligencji bądź same zjawisko może wpływać na ich decyzje i na ich wybory. Zatem potrzebują osoby dorosłej, która im wytłumaczy, w jaki sposób ten świat cyfrowy rozumieć. I tak, takimi osobami są nauczyciele i nauczycielki, którzy pełnią rolę takich przewodników i pomagają młodym osobom rozumieć otaczający świat.
Myślę, że dla nauczycieli te nowoczesne chatboty czy wszelkie inne algorytmy sztucznej inteligencji służące do generowania przeróżnych mediów są bardzo praktycznymi narzędziami, przy pomocy których mogą właśnie pokazać uczniom, w jaki sposób ta technologia wykracza w tym momencie poza, poza zakres tylko takich technicznych umiejętności i w, w, zmienia przeróżne, przeróżne aspekty naszego życia. Niedługo nie będziemy chodzić do lekarza pierwszego kontaktu, tylko będziemy mogli porozmawiać z chatbotem, nie będziemy potrzebowali usług prawnych, tylko w każdej chwili też będziemy mogli samodzielnie wygenerować dla siebie jakieś prawne dokumenty, chociaż nie mamy takich umiejętności. Także to, w jaki sposób to przetransformuje nasze życie w przyszłości, a jeszcze w jaki sposób przetransformuje też edukację, w tym momencie jest, jest jednocześnie ogromną zagadką, ale też niezwykle fascynującą historią, nad którą można właśnie podyskutować z uczniami, zastanowić się, co z tym wszystkim może się niedługo wydarzyć.
Nauczyciele i nauczycielki pełnią rolę nieocenioną wychowawczą i edukacyjną, swe, są swego rodzaju przewodnikami dla dzieci w świecie, który ich otacza. Pomagają im go zrozumieć i wydaje nam się, że kiedy mm, oni będą rozumieli, na czym polegają zjawiska i mechanizmy, które funkcjonują w sztucznej inteligencji, będą w stanie też pracować z uczniami i uczennicami, także objaśniając im, na czym one polegają.
Burza Mózgów to kurs online dla nauczycieli mający na celu zaznajomić ich z tematem sztucznej inteligencji. I w szczególności skupiamy się tutaj na nauczycielach szkół podstawowych, ale też wszystkich innych osób pracujących z młodzieżą w wieku mniej więcej dziesięć piętnaście lat. I staramy się podejść do tego tematu sztucznej inteligencji trochę inaczej. Nie skupiamy się na technicznych umiejętnościach, nauce programowania sensu stricte i e, tego typu zagadnieniach, bo one w tym momencie się bardzo szybko dezaktualizują. Cały czas się to wszystko bardzo dynamicznie zmienia. Raczej staramy się opowiedzieć w trochę bardziej ogólny sposób o całym zjawisku, o tym, jak ta technologia wpływa na nasze życie e, i też jak wpływa na nas jako ludzi.
Jest to program, w którym nie wymagamy umiejętności technicznych, nie jest to program o programowaniu, natomiast wyjaśniamy zjawisko sztucznej inteligencji od strony społecznej i etycznej. Przygotowaliśmy materiały, które z powodzeniem można wykorzystywać do pracy z dziećmi i z młodzieżą.